Lekcja wychowawcza z Panem Jezusem. Na tę dzisiejszą ostatnią niedzielę w roku liturgicznym, czyli na uroczystość Chrystusa Króla, czytamy sobie fragment od świętego Łukasza z, trzydziestego, z dwudziestego trzeciego rozdziału od trzydziestego piątego wersetu. Fragment bardzo niezwykły, fragment, w którym Pan Jezus bardzo mało mówi. Fragment, w którym można nie tyle go słuchać, co na niego patrzeć. I to jest niezwykłe. To, to jest scena, w której Pan Jezus wisi na krzyżu. Pan Jezus umiera, a jednocześnie ona jest dana w momencie, w którym widzimy Go jako króla. Więc pytanie, gdzie On króluje? Król przecież jest tym, który wydaje rozkazy, tym, na którego wszyscy słuchają, tym, który siedzi na tronie. A tu Pan Jezus ani nie jest wywyższony w swojej chwale, ani niewiele mówi, niewiele rozkazuje, ponieważ jego władza, jego w ogóle wolność jest ograniczona. I to, że my patrzymy na Pana Jezusa, to jest niezwykła lekcja, ponieważ my patrzymy na tego, który więcej pokazuje, niż by powiedział. On już swoje powiedział. On już swoje kazania, swoje mowy, swoje przemówienia miał. Teraz Pan Jezus, Pan Jezus mówi czymś innym. Nie? Kiedy patrzymy na Pana Jezusa, to widzimy miłość, która mówi więcej niż kazania. Kiedy patrzymy na Pana Jezusa, to wtedy patrzymy na Jego czyny, które są bardziej przekonywujące niż Jego słowa. Ponieważ cała Jego Ewangelia teraz z teorii, z zachęty staje się praktyką. Patrzymy na tego, który wisi i jest miłością. Nieraz mówimy, śpiewamy miłość ukrzyżowana. Nie? Patrzymy na Pana Jezusa i widzimy miłość. Widzimy, jak tam jest wiele Jego postaw. On jest cały miłością, cały jest wybaczeniem, cały jest nadzieją, o której mówi w tym fragmencie nawracającemu się dobremu łotrowi. Cały jest troską o swoją matkę, o Kościół, o Jana, cały jest przebaczeniem, cały jest miłosierdziem o tych, którzy go krzyżują, którzy go nienawidzą i tak dalej, i tak dalej. I to jest niezwykłe, jak wiele można odczytać w tym, że Pan Jezus tak bardzo mało mówi, a tak wiele robi. I teraz wśród tego pozornego milczenia Pana Jezusa wydaje mi się, że w tym fragmencie płynie dla nas bardzo ciekawa wskazówka. Otóż, skoro Pan Jezus mało mówi, może tak po prostu, chyba czasami najlepsze są najprostsze rozwiązania, żebyśmy my w tym tygodniu też, jako mąż, żona, ojciec, matka, nauczyciel, wychowawca, mniej mówili. Ale wiecie, można, nie ma się co oszukiwać, wykorzystać to w taki sposób, że mhm, dobrze, to teraz będę mało mówić, Zwróćcie uwagę na to, że ja teraz mało, nie, nie w tym kierunku, nie w tym sensie, ale w sensie takim, żeby odkryć, jak wiele można, czasami jak dużo więcej można powiedzieć tym, że się będzie więcej kochać, więcej się troszczyć, że będzie więcej życzliwości, że więcej będzie uczynków niż mojego gadania. Czyli przestać tyle gadać, żeby zacząć więcej dobra robić. Taka recepta, taka wskazówka do naszego życia rodzinnego, do naszego wychowania. I teraz gdzie odkrywać, gdzie widzieć to, co ja mogę robić, kiedy przestanę tylko gadać? No właśnie w Panu Jezusie. No właśnie, właśnie w zauważeniu tego, co jest potrzebne, żeby budować, żeby wspierać, żeby zachęcać, żeby zmieniać innych, żeby przyciągać innych, żeby budować innych, żeby pociągać, porywać za sobą innych. Te wszystkie rzeczy, które prezentuje Pan Jezus, oparte przede wszystkim na miłości. Jak usuniemy gadanie, wtedy jest szansa, że będzie więcej przestrzeni po prostu na miłość. I tego się trzymajmy. Powodzenia z Bogiem.